No i widzowie, Emilka sobie jeszcze, widzowie, smacznie śpi, ale będzie się pomalutku budziła. I dzisiaj Emilka pójdzie ze mną na plac zabaw i będzie się tam świetnie bawić. A może nawet się uda i będzie się huśtała z jakimś kolegą na podwójnej huśtawce. Na dwie osoby, bo jest taka huśtawka na dwie osoby. O, cześć widzowie, witajcie. Kręcimy dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj idziemy na plac zabaw. Cieszę się, idziemy dzisiaj na plac zabaw. No tak, Emilko, idziemy ci na plac zabaw. Emilko, a skąd ty wiedziałaś, że idziemy na plac zabaw? No, domyśliłam się tak. Co, słyszałaś, jak mówiłam? No, no słyszałam. No to się bardzo cieszę. Będzie ci super dzień, super dzień się ci zapowiada. No i my już z Emilką widzimy się na śniadanku.